Dużo dzisiaj mówię o wolontariuszach, bo naprawdę uważam, że bez was, bez wolontariuszy byśmy nie byli tą fundacją, którą jesteśmy dzisiaj. Ja bym chciał naprawdę serdecznie wam podziękować, zarówno w imieniu zarządu, jak i w imieniu Rady Fundacji, za waszą pasję, za wasze wielkie serce, za to, że w sposób bezinteresowny angażujecie się w pracę fundacji.
Przechodząc do życzeń, życzę Wam dalszej energii, zapału, wytrwałości i takiego czerpania osobistej satysfakcji i radości z dzielenia się dobrem, jak to robiliście do tej pory. To jest ogromna satysfakcja dla mnie. Dziękuję bardzo, że mogę z Wami przeżywać te wzruszające momenty, że mogę z Wami pomagać. Super inspiracja, działania. Więc wszystkiego najlepszego w tych kolejnych 25, 100 lat i działamy dalej.